Biga.
Aha.
Oho. Zajebiście.
Dobra, ja raszuję.
Matka, daj digla.
Kurwa, pojebało mi się.
No jest.
Może to. Super, następny będzie wszedł. Żółty. Yellow, are you here? We cool? Uważaj. Nice.
Jeszcze jeden.
Brawo. 4 na 2. Trzymać position. To jest moja broń.
Znowu.
Awka.
Awka, who are you?
Ojciec, coś miałeś, kurwa?
Jezus!
Matka!
Ja pierdolę. Przestraszył mnie, nic nie powiedział.
Dziadek by dostał pizdę przed chwilą.
Ja pierdzielę. Ale się strachłem.
Elegancko, kurwa. <laughs>
O, elegancko.
Jest dziadek, nie rzucaj tak broni, bo następnym razem dostaniesz w łeb.
Dwóch u nas, dwóch u nas. Jeden pobiegnie na długą. One long.
One long?
A Awka tu pewnie stoi dalej. Do was poszła czwórka. Synek, masz coś rzucić? Nie masz. Flasza mi nie rzucaj. Kurwa mać.
Wchodzi, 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 wchodzi długa. Brawo, syn. Nie wychylaj, nie pikuj, nie pikuj. Synek, tam jest awka, tam jest awka.
Nie pikuj, idę.
Nie pikuj.
U mnie, celuje u mnie. Mówiłem!
Synek. Ja pierdolę, synek!
Skurwysyn.
Synek, ty dał, nie.
No przecież ja to tu rzuciłem, kurwa.
A tak szacowałeś to, że...
<laughs>
Ja pierdolę.
Ja się odwróciłem od twojego flasza i patrzę, on jest.
Nie wiem.
Gdzie teraz?
Tam na daleko?
Dobra.
Fleszyki. Żeby ich zgubić. Ach, synek jakoś ślepi to od swoich. <laughs> Żółty przestał biec. Brawo, dziadek, dawaj do przodu, już wiedzą.
Poczekaj, muszę przeładować cię piersi.
Czekajcie. Czekaj, synek, idziemy w lewo na ich respa.
Zmiana jest zawsze.
Dawaj, w lewo. Dawaj, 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 dziadek.
Idę, idę.
Kurwa, no zajebał mi w łeb.
Chodź, chodź, chodź. Dobrze jest. I teraz tutaj już po cichu.
Cicho, cicho, cicho.
I robimy to, ja mam poczuszkę.
Dobra, no, idź plantuj, ja idę w prawo. Będę tu ich pilnował. Sprawdź. Kurwa, jest. Blisko, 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 blisko.
Dobra, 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 dobra. Sprawdzę tego. Poszedł. Zajebę go, pójdę go zajebać.
Jest. Spróbuj splantować.
Kurwa, jest.
Nice.
Kurwa, a to zrobił.
Tutum, tutum. Tutum, tutum.
Chodźcie teraz tu w prawo od razu, tak jak w drugiej rundzie.
No i dziki, kurwa, teges, śmeges.
Chujowe. Oho. Uratowałem.
Nic nie widziałem. Strzelałem na fleczu, nie?
Ej, nie widziałem, że ten drugi wyszedł w ogóle, ty. Dawać, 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 dawać.
Możemy?
Kurwa, mam przy mnie, przy mnie, przy mnie! Oślepiony. I za plecy macie już. Tam gdzie żeśmy biegli, ale z dołu. Synek, właź na tą drabinę! Kurwa, masz problem z drabinami!
Kurwa mać.
I Jezus! Nie wychodź, bo przodowujesz!
Jeszcze jeden jest.
<laughs>
Ja pierdolę.
Prawie. No i chuj.
Synek, przechodzą. No czemu ty stałeś z granatem w ręku?
On nie czuje lęku.
Jestem z granatem w ręku, <laughs> tylko się cofałem.
Długa chyba idzie, długa chyba idzie.
Okej. O, na skrzyżowaniu. Bo słychać było. O.
Brawo.
Sorry.
Dzięki.
Na, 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 na. Gramy w CS-a. S-a, S-a, S-a.
No, Jimmy już nie jest kurwa taki cwany.
Weźcie sobie pistolety lepsze.
A ja mówiłem <laughs> o tym Ryanie, że nie jest jak Jimmy. <laughs>
<laughs>
0,7 miał wtedy.
Włączył cheaty Ryanowski. O, dziadek, strzelaj, bo...
O!
Kurwa, bieg, bieg! Krótka padła. Ach, nas profeska w końcu mu się udało. Dobra. Są na krótkiej.
Nic nie widzę, mogą wchodzić. Może być zygzak już. Kowal, przyjdź do mnie. Jest synek, dobra.
Nie mogę. Już mam, wchodzi
Podchodzi pod
Oj, chuj.
na sajta.
starego na konfie. Dziadek po lewo, strzel mu, tam gdzie stary. Póki smoke jest. No, no, celuj. Stary jest po lewo. Prawej, sorry. Wina synka.
O! O, jedziesz.
Jeszcze tu gra, dwóch na jednego. Biegnij, biegnij. Skrzyżowanie, skrzyżowanie obaj.
To do lewej masz dwóch, do lewej masz dwóch.
Dawaj!
Jeszcze jeden tu jest. Masz, wszystko masz.
Spal sobie.
Kurwa, synu! <laughs> A kto ugrał jebanie?
Jest! Ale to zrobił, kurwa!